Cześć kochani, witam Was w nowym filmie i będzie to Q and A, czyli po prostu Ask Alice. Na początek chciałabym Was prosić, abyście skupili uwagę na filmie, czy podoba Wam się obraz, czy może nie, ponieważ kupiłam nowy obiektyw i mam nadzieję, że teraz będzie obraz taki, jaki chciałam. Nie będę musiała się martwić, że źle ustawiłam ostrość ręcznie, bo obiektyw ma silniczek. Po prostu za jednym wciśnięciem tego małego urządzenia obiektyw ustawi mi ostrość. Jest to obiektyw stałoogniskowy, także mam nadzieję, że sprawdzi się w tym swoim zadaniu. A teraz przechodzimy już do filmu. Dzisiaj chciałabym Wam odpowiedzieć na parę pytań, ponieważ um, zadawaliście mi je na Instagramie i na Facebooku. Ja parę sobie wybrałam i myślę, że tym razem trafiły się naprawdę fajne, także zaczynajmy. Pierwsze pytanie, skąd pomysł na nagrywanie i pisanie bloga? Pomysł tak naprawdę wziął się z dnia na dzień ponad sześć lat temu. Założyłam najpierw chyba fotobloga, potem miałam bloga na platformie Mylog. Nie wiem, czy ona jeszcze istnieje. Miałam też bloga na Blogspot, na różnych portalach, chyba nawet na Onecie. Prowadziło się takie blogi, kiedyś to było bardzo modne, wiecie, jakieś takie robienie banerów, za ileś komentarzy, coś tam, jakiś baner. Później skupiłam się bardziej na fotoblogu i Blogspocie. Z Blogspota przeszłam na filmy i tam już zostałam, ale brakowało mi tego, dlatego też założyłam własną stronę internetową dosłownie niedawno, parę dni temu, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. Link jest bardzo prosty, w w w kropka alicja kryger kropka com. Założyłam swoją witrynę, swoją domenę, ponieważ brakowało mi czegoś na blogerze, nie mogłam tam już za wiele zrobić, więc postanowiłam założyć po prostu stronę na WordPress i jestem bardzo zadowolona i bardzo też cieszę się, że wrócę do pisania i nie tylko będę mogła pokazywać Wam coś w filmach, ale też jakieś inne treści będę mogła publikować na blogu, także serdecznie Was zapraszam właśnie na taką stronę. Link będzie w opisie. I tak to się wzięło z dnia na dzień, wszystko jakoś tak szło do przodu i jak teraz sobie pomyślę, że minęło już przynajmniej sześć lat, jak nie więcej, odkąd gdzieś tam moje pierwsze kroki w internecie stawiałam, to wydaje mi się to naprawdę bardzo dużo, a z drugiej strony jakby minęło, wiecie, tak raz, dwa. Co najbardziej motywuje Cię do kręcenia filmów, jakie zachowania widzów?
Na pewno najbardziej wszystkich ludzi motywują komplementy i jakieś pozytywne komentarze. I tak oczywiście też jest u mnie, ale najczęściej jednak motywują mnie jakieś komentarze z konstruktywną krytyką albo wręcz jakieś takie, wiecie, wredne hejty, bo wtedy jeszcze bardziej chcę pokazać, że ja faktycznie coś umiem zrobić, że umiem coś w fajny sposób pokazać, czy to na YouTubie, czy na blogu, czy gdziekolwiek i w jakiejkolwiek dziedzinie życia. Także myślę, że u mnie akurat nie tylko jakieś pozytywne komentarze i komplementy, ale też właśnie um, jakaś tam krytyka mnie motywuje do działania. Mnie w ogóle bardzo dużo rzeczy motywuje i ostatnio aż za dużo mam tej motywacji i pomysłów, ponieważ nie wiem, w co mam włożyć ręce i za co się <laughs> najpierw zabrać. Ile czasu dziennie poświęcasz na YouTube i czy nie koliduje to z nauką? Czy YouTube jest tylko pracą dającą satysfakcję, czy również źródłem dochodów? Ile czasu? Myślę, że sporo, bo to nie jest tylko nagranie filmu, zmontowanie go i wrzucenie. Jest jeszcze wiele innych rzeczy, jak um, opis pod filmem do zrobienia, wszystkie linki, które trzeba podać, adnotacje, które trzeba wstawić. Ja przynajmniej na koniec filmu zawsze macie odnośniki do różnych moich filmów, do vloga. Trzeba zrobić też miniaturkę, także to naprawdę dużo czasu zajmuje i samo odpowiadanie Wam na komentarze to też jest sporo czasu, gdzieś tam wiadomości na Instagramie, na Facebooku. Wszędzie trzeba tak jakby być i na bieżąco wszystko robić, żeby się nie pogubić w tym. Także myślę, że dziennie poświęcam naprawdę na to dużo czasu. Jak mam tylko wolne, to siadam do komputera, odpisuję Wam na jakieś wiadomości, maile, yy, czy właśnie na komentarze pod filmem. Yy, Nie koliduje mi to ze studiami, ponieważ yy, na zajęcia chodzę normalnie. Kiedy muszę iść na zajęcia, to wstaję, wychodzę, wracam z zajęć, wtedy zabieram się za edycję filmu. Yy, Zawsze staram się dzień wcześniej ten film już na YouTube dodać, żeby nie mieć żadnych komplikacji, bo ostatnio z YouTube'em były problemy, także też nie zostawiam tego na ostatnią chwilę, kiedy jest, nie wiem, dzień, w którym dodaję film, to ja tylko właśnie wstawiam jaką, jakąś miniaturkę, opis filmu, adnotację, ale ten film jest już wgrany, więc nie ma jakiegoś wielkiego pośpiechu. Czy jest tylko pracą dającą satysfakcję, czy również źródłem dochodów? Wydaje mi się, że na pewno daje mi ogromną satysfakcję, zwłaszcza po filmie A Day in My Life Routine, kiedy pokazałam Wam taką przykładową rutynę mojego dnia, zupełnie przykładowego dnia w tygodniu. W jeden dzień wbiliście tyle wyświetleń, chyba ponad dwanaście tysięcy, może już więcej, ale w jeden dzień około tyle wyświetleń, gdzie nigdy chyba tyle wyświetleń w ciągu jednego dnia u mnie się nie pojawiło pod filmem. I to naprawdę daje taką satysfakcję, właśnie motywację do tego, by robić to dalej. Czy jest satysfakcją, czy również źródłem dochodów? Źródłem dochodów jest i nie jest to tajemnicą, że na YouTubie można zarabiać z reklam. Nie są to jakieś wielkie kwoty, bo za kliknięcie w reklamę dostajecie tam, nie wiem, niecałego dolara, czy może e, kilka dolarów za cały filmik. E, oczywiście w zależności od osób, ile Was ogląda, ile osób kliknie, e, no to ta kwota będzie większa lub mniejsza. E, też zarabia się na chyba... Właśnie ja dokładnie nie wiem, jak to jest, na pewno znajdziecie takie informacje gdzieś w internecie, ale za ileśkroć wyświetleń też jest tam dodawana jakaś suma. W każdym razie więcej zarabia się na współpracach z firmami, kiedy właśnie my dostajemy coś do testów i możemy Wam wydać swoją szczerą opinię i na tym na pewno zarobimy więcej niż za takie klikanie w reklamy. Ja nie ukrywam, że mój kanał nie ma mało widzów, ale też nie zarabiam jakoś bardzo dużo na tych reklamach, także nie mogę powiedzieć, że jest to sto procent moich dochodów i mogę się za to utrzymać, ponieważ jeszcze nie mogę się za to w stu procentach utrzymać. Oczywiście trzymam pieniądze na koncie, odkładam sobie na różne rzeczy, tak jak odkładałam na komputer, tak samo odkładałam na obiektyw, który sobie kupiłam, także można sobie te pieniądze odkładać i coś kupić, ale w moim przypadku jeszcze nie jest to na tyle, żebym mogła, wiecie, w stu procentach po prostu się z tego utrzymać, ale na pewno jakieś tam dochody są i chciałam po prostu to wyjaśnić, bo zawsze pojawiają się hejty y, dotyczące zarobków. Ja nigdy jakoś tego nie ukrywałam. Y, informacje możecie znaleźć tak naprawdę wszędzie w sieci, y, jak się zarabia z YouTube'a i to nie jest moim zdaniem tajemnicą. Y, ja też nie chcę, żeby to tak wyglądało, ponieważ y, teraz są nowoczesne, y, współczesne zawody, które właśnie bazują na zarabianiu w internecie i wydaje mi się, że to jest całkiem normalne. Jedynie nie lubię, jak ktoś wypytuje się o zarobki, bo to wydaje mi się, że ja nawet nie pytam, nie wiem, znajomych, którzy pracują, ile zarabiają w takiej czy innej pracy, także to wydaje mi się, że jest raczej takie pytanie osobiste. Czy planujesz wrócić do poprzedniej długości swoich włosów, czy może znowu je obetniesz? Pozdrawiam. Chyba nie planuję powrócić do krótszych włosów, a jeżeli już, to nie do takich krótkich, jakie miałam w wakacje. Wydaje mi się, że w pewnym momencie trochę przesadziłam z ich obcinaniem, ale nie żałuję, ponieważ Zawsze dobrze jest dużo tych włosów podciąć, bo one się po prostu niszczą i jeżeli ktoś nie ma z tym problemu, to jak najbardziej niech obcina włosy raz na jakiś czas, na pewno będzie to na plus i ja byłam bardzo zadowolona, bo włosy odrosły mi oczywiście zdrowsze, końcówki były zdrowsze, wyglądały lepiej i też te włosy bardzo szybko mi odrosły, także jestem z tego zadowolona. Ale póki co włosy zapuszczam, jeszcze nie wiem do jakiej długości, ale chciałabym po prostu na razie zapuszczać i potem ewentualnie podciąć je na taką długość, jaka mi odpowiada. Byłaś kiedyś w telewizji, na przykład pytanie na śniadanie? Nie, jeszcze nigdy nie byłam w telewizji i powiem Wam, że trochę się tego obawiam, bo um, ostatnio bardzo dużo youtuberów jest zapraszanych do takich telewizji śniadaniowych, takich programów śniadaniowych, jak Pytanie na śniadanie czy Dzień Dobry T V N, um, i też różne blogerki, po prostu osoby udzielające się w internecie i nie wiem, e, czy ja bym się zgodziła na taką propozycję. Raczej tak, bo byłabym ciekawa, jak to wszystko wygląda. E, interesują mnie media, także jak najbardziej chciałabym zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka. Um, ale wydaje mi się, że bardzo by mnie stresował widok tych kamer, świateł i studia. Um, ale jeszcze nie byłam, może kiedyś dostanę zaproszenie, zobaczymy. Kolejne pytanie to czym będziesz się zajmowała po studiach, jaki zawód? I tutaj myślę, że odpowiedź jest dosyć dla mnie oczywista. Nie wiem jeszcze dokładnie, czym będę zajmować się po studiach. Jestem teraz na drugim roku, miałam rok przerwy, czyli powinnam być na trzecim. Ale jestem bardzo zadowolona z mojego kierunku studiów. Interesuję się mediami, mój kierunek to dziennikarstwo i komunikacja społeczna ze specjalnością nowe media. Także oprócz takiego typowego dziennikarstwa yy, mamy dużo zajęć, w których jest na przykład mowa o różnych um, social media, czyli portalach społecznościowych i różnych tego typu rzeczach. I w przyszłości chciałabym pracować w mediach. I nie mówię tutaj, że muszę być, nie wiem, prezenterką jakiegoś programu, yy, ale gdzieś tam w tych mediach chciałabym siedzieć, chciałabym coś robić. Jaki zawód? No to wiadomo, po studiach mamy zawód, ale nie zawsze w tym zawodzie pracujemy. Ja bardzo bym chciała stworzyć coś swojego i nie chcę tutaj na razie nic zdradzać, ale wyobrażam to sobie, kiedyś widziałam zdjęcie takiej pracowni, która miała biurka szklano-drewniane I do dzisiaj mi ten obraz gdzieś tam został w pamięci. I wyobrażam sobie, że mam taką pracownię, parę biurek i osoby, które pracują przy komputerach i tworzymy coś naprawdę super. Bardzo bym chciała to kiedyś zrealizować. Mam nadzieję, że będzie to wcześniej niż, nie wiem, za dwadzieścia lat i że będę mogła Wam to jeszcze pokazać. Nie chcę na razie zdradzać, o co chodzi. Na pewno chciałabym stworzyć jakiś, wiecie, swój biznes, coś swojego. Wydaje mi się, że każdy ma jakieś takie marzenie poniekąd, żeby gdzieś tam stworzyć coś wyjątkowego. Ale ja jednak wierzę w marzenia i myślę, że jestem coraz bliżej ich spełnienia, nie czuję, jak rymuję. <laughs> No ale tak, myślę, że taka jest moja odpowiedź na to pytanie, nie chcę za dużo zdradzać. Nie jestem też pewna, że będę robić to, to i to, także jestem otwarta na to, co życie przyniesie. Myślicie z Emilem nad przeprowadzką do nowego mieszkania? No ostatnio nad tym się zastanawialiśmy, ponieważ może być tak, że jeszcze gdzieś tu w Toruniu się przeprowadzimy. Nie jest to pewne i póki co nawet tego nie planujemy, ale jeżeli byłaby taka konieczność, to oczywiście będziemy tego zmuszeni. Planujemy przeprowadzić się do Gdańska. Ja myślę nad tym, żeby przeprowadzić się na magisterkę. Nie wiem jeszcze, jak to wszystko wyjdzie. Zastanawiam się właśnie, czy przeprowadzić się na magisterkę, czy może już po magisterce. Także wszystko jeszcze gdzieś tam jest, wiecie, w planach. Nic konkretnego jeszcze nie wiem, co mogłabym Wam powiedzieć. Na razie są takie, wiecie, rozmowy, plany, zastanawianie się. Póki co mieszkamy tu, gdzie mieszkamy. Nic się nie zmienia. Ja na pewno chcę skończyć licencjat, także jeszcze ten i przyszły rok przede mną, a jak będzie później, to na pewno się dowiecie. I to by było już wszystko, jeżeli chodzi o to Q and A. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Bardzo dziękuję też za ostatnie komentarze pod filmami. Bardzo często pojawia się komentarz w stylu, że dziwne, że nie mam więcej subskrypcji, że powinnam już mieć ze sto tysięcy. No jeszcze nie mam, także jeżeli chcecie mi pomóc, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Tutaj będzie gdzieś przycisk, który możecie kliknąć i zasubskrybować. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście dajcie kciuki w górę, będzie mi oczywiście bardzo miło. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!